Dzisiaj po raz 24 rozpoczynamy nasze Mistrzostwa Świata w poławianiu bursztynu, które się odbywają w gminie Stegna w miejscowości Jantar. Gmina Stegna zorganizowała dużo atrakcji, zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych, więc każdy może znaleźć coś dla siebie. W tej chwili trwają już tak naprawdę eliminacje tych najmłodszych dzieci, bo zawsze wsłuchujemy się w potrzeby turystów, więc biorą najmłodsze dzieci, zaczynają swoją walkę o pierwsze miejsca. Nagrody oczywiście są bardzo piękne i bardzo ciekawe, więc warto brać udział w tych mistrzostwach. Mamy bardzo dużo atrakcji, zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. W tej chwili są prowadzone gry i zabawy, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Przed chwilą otworzyliśmy ławeczkę radiowej jedynki. Po raz kolejny ona w tym roku jest w miejscowości Jantar, bo generalnie na bulwarze radiowej jedynki, który jest w Stegnie, są wmontowane ławeczki tematyczne, jak gdyby do tej pory, czy muzyczna, czy radio dzieciom. A w tej chwili jest w Jantarze, ponieważ tam trwa duża przebudowa zejść przyplażowych. W związku z tym ławeczka w tym roku zostanie dla mieszkańców Jantara. Jest bardzo piękna, bursztynowe słoneczko, można przyjechać przy głównym zejściu numer 80, zrobić sobie zdjęcie pamiątkowe. A za chwilę o godzinie 13 kolejna atrakcja będzie pan Pascal Brodnicki, który będzie gotował potrawę kulinarną, którą w ramach degustacji mieszkańcy będą mogli się poczęstować, że tak powiem, więc tych atrakcji jest sporo. No i jutro dzień również dzień pełen wydarzeń, występy artystów, konkursy dla dzieci, dla młodzieży. No i oczywiście punktem będzie wręczenie nagród dla zwycięzców dzisiejszych i jutrzejszych eliminacji i konkursu. No, Mistrzostwa Świata zakończą się bursztynowym biegiem, który będzie przy szkole podstawowej w Jantarze. Jest wyjątkowa okazja, żebyśmy się mogli całymi rodzinami spotkać, dzieci uczestniczyć, dorośli w tym ważnym wydarzeniu dla nas, dla gminy. Oczywiście oprócz Mistrzostw Świata w poławianiu bursztynów i pięknych nagród, także wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do wzięcia udziału. Mamy wiele innych atrakcji, zarówno pogodę mamy idealną, prowadzącego jeszcze wspanialszego. Gmina Stegna jest piękna, Jantar cudowny. Otwieram 24. Mistrzostwa Świata w poławianiu bursztynów.
I o wielkie brawa prosimy.
Takiej dużej frekwencji chyba jeszcze nigdy nie było. Wszyscy się wspaniale bawili, bardzo dużo dzieci wzięło udział, więc wszystko poszło bardzo fajnie. W zależności od tego, ile osób się zapisze, to tyle tych rund jest. W jednej rundzie jest 10 zawodników.
To najtrudniejsze wybieranie z wody. Nie widziałam, bo bym nie nakładała długiej spódnicy.
W jaki sposób się pani przygotowała? To jest po raz pierwszy?
Nie, pierwszy raz i wskoczyłam z rezerwy.
A co by mogła pani doradzić?
Co by pani mogła doradzić innym, którzy by chcieli kiedyś wziąć udział?
Cierpliwości przede wszystkim.
To jaka metoda?
Na Herkulesa, czyli dziobanie.
Czyli dziobanie.
Ja stawiam na siebie, ale to słabo będzie.
Panie Arturze?
Blisko piachu i pod słońcem.
No to kochani, jaką będziecie dopingować tatusia?
Oczywiście.
Super, a metodę jaką pan ma?
Mieszaną.
To znaczy?
Trochę gonienia do wody, ale też zbierania z tego ogniska.
Miał pan już możliwość kiedyś?
Tak, ale bez sukcesów. Dzisiaj myślę, będzie dobrze.
Damy radę.
Nie mam metody, po prostu bawić się. To jest najważniejsze. Wiadomo, że stres jest.
Chyba z wody pierwsze, bo później woda mi zabierze, a tutaj zostanie. <laughs> Zobaczymy.
Serek zrobił, ale udało się ten humor trochę poprawić. Pani Ewa pomogła z bursztynem. Było, od tamtej pory wszystkie złe wspomnienia poszły w śląt, teraz jest już tylko pogodnie. A tak jeszcze dodam, że na wierzchu tego deseru był polowa tylko Dawid Adamek Witas. Nasz rozsądny, z dobrą pamięcią. Ten zespół będzie opiekował się bezpośrednio momentą, wydaje się. Tylko do zadeponowali ten zawodnika w takim OAB, żeby znaleźć jak najszybciej rodziców. I pana Krzyśka i panią Izę. Witas. Zobaczymy, tylko przez przekaz telewizyjny. Półfinałach jeszcze po poprzednich uczestnikach. I jeśli dobrze się wylosowało stanowisko, jeśli wylosowało się stanowisko pod szóstą, będzie wszystko sprawdzić. Tylko
Do 10 roku życia juniorzy.
Już jest gwizdek, już ruszyli.
Tym razem goście wykorzystywały takiego Bałtyku, to podejmuje tylko trudności, chociaż niektórzy to akurat nie. Trzymajcie się, patrzymy na was, gwiazda nawigujemy.
Tak nie czasami widać, jak jeździ ten koń.
A spójrz z tej strony tam na plaży.
Małek!
Antek.
Czekajcie, czekajcie, kogo nam tu jeszcze? O, jest 10. To będzie wejście.
Możemy oczywiście je suszyć na słońcu, bo pierwotnie to jest suszone na słońcu, ale można je robić takim sposobem. Czyli ja tu
Ale mogą być dwie osoby obok tego koloru.
Wyjątkowo jedzenie. Wyjątkowe jedzenie. Słuchajcie, poszukamy też, tutaj są. Dalej, jakie są.
Słuchajcie, skoro jesteśmy już przy...
Jak masz gaz, jeśli masz.
No jakoś tak myślę, że państwo miał chodzić.
Umiesz takie coś śpiewać? Świetnie, no weź na środek śpiewaj. No siadamy, za chwilę będę raz brał, będziemy śpiewać. A czemu wy nie robicie? No, 1, 0, 1, 0. Dobra, 2.
Zatonęły, to znaczy, że uda nam się i tym razem.
Mam supermoce, dzwoń. Mam supermoce, dzwoń. Po 998 mam supermoce, mam supermoce. I gwarantuję nieprzespane noce, bo ze mną można w ogień i z powrotem.